I'm breathing in and breaking down. I feel my time is running out. The fire in my heart will burn me to the ground. I did my part, I tried my best. The things I'm fighting to protect always shatter into pieces in the end. Oh, I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, this is how you bring me back to life. This is what it's like when we collide. And this is how you bring me back to life.
Popatrzcie, co dziś tu dla Was mam. Jest to klasyczne E30 z silnikiem M50 B25, czyli pancerne żeliwo 2,5 litra. Tam mamy turbosprężarkę od K64 T04E. W sumie dość mała turbosprężarka, ale przy tym 2,5 może nie wygeneruje ona jakoś mega dużo mocy, natomiast naprawdę fajnie wstaje. Co zobaczycie w dalszej części odcinka. Ogólnie jeśli chodzi o to auto, to dostaliśmy pozwolenie od właściciela, żeby coś tam ograć przy strojeniu, a że w ostatnim czasie nie miałem jakoś zbytnio chęci do nagrywania, tak też było w tym <laughs> przypadku i po prostu co mi się udało nagrać, kiedy miałem chęć, to zabrałem kamerę i coś tam nagrałem. Także z tego będziecie mieć teraz zlepek i mam nadzieję, że tam może Wam się będzie podobać. Ok, jeszcze tak na szybko konfiguracja. Tam jak mówiłem K64 T04E. Tutaj mamy wtryski Bosch 550, podróbka HKS-a, blow-off, duży cooler, nie pamiętam wymiaru, będziecie mieć napisane. Te wężyki idą tam do wastegate'a, jest to Femik, tu macie napisane co to dokładnie za model. Tutaj mamy EBC, ja używam EBC z Fiata. Indeks również Wam się wyświetli. Taki EBC kosztuje 120 zł, nowa sztuka. U mnie się sprawdza, jak coś to polecam. No i tam dalej seryjny sterownik Bosch 413 i klasycznie decik tam, o tutaj jest. Tutaj Sławek podłącza deta. Podłączenie jest takie samo jak W34, które było udostępnione przez nas około pół roku temu na naszym kanale. Także tu nie będę tego nagrywać, bo to nie ma najmniejszego sensu. Sprawdzimy, czy wszystko jest tak jak ma być, czy wszystko jest poprawnie podłączone. Ja już wykręciłem świecę, żeby się upewnić, czy jest odpowiednia, czyli czy jest zimniejsza i czy jest nowa.
NGK BKR7E, czyli normalnie jest 6E, tutaj mamy 7 stopień zimniejsza. Do tego mamy sklepaną na 0,6 mm. Zaraz zobaczymy. 0,6 tutaj jest. Mamy 0,8, także doklepiemy świecę do 0,6. Ten następny temat to wtryski, wtryskiwacze. W tym momencie mamy seryjne, tak żeby po prostu to auto pracowało. Nie mamy jeszcze podłączonego deta. Jeśli chodzi o wtryski, to są takie same jak my takie same używamy w Maździe. To są 550. Jeśli chodzi o indeks, to 0, 280, 158, 279. Z tym, że musicie albo ciąć seryjną wiązkę przewodów, albo po prostu kupić takie przejściówki, które są na przykład na M-Tuning. Przejściówka EV6 na EV1. Do wtryskiwacza jeszcze jest taka tulejeczka, bo inaczej by nam tam wpadł do kolektora. Tutaj mam jeszcze ten filterek za 600 zł HKS-a. <laughs> Nie no, to jest podróba za 50 zł. Ogólnie trzeba go poprawić. Ponoć te tutaj nakrętki po prostu lubią pod wpływem wibracji, które są w aucie, lubią się po prostu odkręcić. No i tutaj mamy wirnik, także ta nakrętka i ten wirnik, który się obraca naprawdę szybko, to nie jest dobre połączenie. Może naprawdę uszkodzić turbo. Dlatego ja to po prostu zalepię. Prawdopodobnie chyba dam po prostu klej do gwintów. Na końcu jeszcze delikatnie silikonkiem. Tak, wiecie, paluszkiem. Użyję kleju do gwintów czerwonego, czyli mocnego.
Jak widać, skręciłem teraz silikonkiem. Jedziemy. Bierzemy się za gąbeczkę. Użyjemy do tego czegoś. Nie ma już nic? Masz więcej? Valvoline. Kurwa, nie mam tych. Nie mam rękawiczek. Się skończyły. Był zielony, jest ciemnozielony. Będziemy montować jeszcze zewnętrzny sensor stuku. Knock monitor. Już. Co się... Słyszysz? O, olejem puściło. Jeszcze do turbo, bo no tak malbusnie zobaczyłem. Pojebane tak malbus. Tyle, turbo dead. Co? No chmura za nami. No kurwa. Piwo. Patrz. Tam się leje, kurwa, byle nam oleju nie brakło. Zaraz będzie trzeba sprawdzić. Będzie holowanko, czy dojedziemy? Tak sobie puka. Dzień następny dotarła do nas sprężarka od Kamila z K64. Także bierzemy się za zakładanie. Przed montażem jeszcze musimy zdemontować wastegate'a, ponieważ my wykorzystujemy zewnętrzny, także ten zintegrowany z turbo nie jest nam potrzebny.
Dostaję często pytania, czy jest problem z wolnymi obrotami. Ponoć gdzieś tam w tych turbo BMW przy użyciu deta po prostu ciężko, ludzie mają po prostu problemy z utrzymaniem wolnych obrotów na, tak, że tak powiem, na jednym poziomie, bez falowania. Tutaj sami posłuchajcie. Ładnie trzyma wolne obroty. Także co? Da się. Da się to zrobić. Wcale nie jest powiedziane, że turbo BMW musi falować. Przy zmianie sprzęgła dwumasowego na jednomas roztoczony z 228 na 240, docisk diesel. W tym przypadku już Wam pokazuję, o co chodzi. Ten zestaw jest niższy i jeśli włożymy wszystko tak samo, jak było wcześniej, to po prostu nie będziemy w stanie wysprzęglić tego sprzęgła. To jest dwumas. Tutaj mamy 92 mm. Tutaj mamy 78 mm. Także tutaj 92, tutaj 78, czyli ten zestaw jest niższy o 14 mm i przyjęło się, że do łapy tutaj sobie sprzęgla po prostu spawa się <laughs> nakrętkę 13. Ja to zaraz zrobię. Przygotowane do spawania. Tak to ma wyglądać przed spawaniem. No a tak ma wyglądać po. Jeszcze si. Żeby komuś nie przyszło do głowy wkręcać te <laughs> śruby z dwumasu. Dwumasy, ponieważ one są dłuższe, to jest 5 cm śruba. Jednomas ma dużo krótsze. Tutaj są to jednomasy. Ciężki dzień. Składałem sprzęgło. Aż się z wami podzielę, bo Trochę się zdenerwowałem z tego wszystkiego. Złożyłem sprzęgło, założyłem tutaj. No i nie wysprzęglało. Co, założyłem źle tarczę? W pośpiechu mogłem to zrobić. Zdemontowałem skrzynię. I tak, temat wygląda następująco. Mamy tarczę sprzęgła z tłumikiem drgań. Ta tarcza sprzęgła jest tak, że z tej strony jest wypukła. Ja to złożyłem w tą stronę. No i po prostu po wysprzęgleniu ta część tarła tutaj o to coś. Nie wiem, co to jest w ogóle, szczerze mówiąc, ale tarła o to. To tak, tarcza sprzęgła tarła o tą część. No to pewnie powiecie, dlaczego nie zamontuję jej odwrotnie. Proszę bardzo, przecież można to zrobić w ten sposób. I już wam tłumaczę, dlaczego nie można tego zrobić w ten sposób. Musimy podejść do auta. I mamy tutaj jednomaz. Nie mogę tego zamontować w ten sposób, ponieważ najzwyczajniej nie mieści się w tej wnęce, dlatego że są śruby. No dobra, te śruby są wyjątkowo wysokie, ponieważ są z jednomasu. No i są wysokie, bo są taką jakby z podkładką. Okej, można zmienić śruby. No ale wiecie, jaką śrubę trzeba włożyć? Ja to wszystko obliczyłem. To łepek, główka śruby tutaj musiałaby mieć 3 mm. W tym momencie ta ma 12 mm, a musiałaby mieć 3 mm, czyli tak naprawdę to jest niewykonalne. No za cienka by ta główka była, żeby tak naprawdę to dokręcić. Na przykład oryginalna śruba z dwumasu jest dłuższa, jest taka i ta główka ma tutaj 7 mm. Ona wygląda tak, już tutaj gdzieś mam taką śrubę, którą próbowałem piłować do tych 3 mm, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądać. O tutaj. O, zacząłem tą śrubę szlifować i w tym momencie ma niecałe 6 mm. Ta ma jakieś takie ponad 7 mm. Już trochę tej śruby nie ma. I jakbym ją musiał do 3 mm tą główkę ściągnąć, to praktycznie to by nie było, nic nie zostało. Dlatego nie może tak być. Czyli inaczej, po prostu w tej konfiguracji nie możemy użyć tarczy sprzęgła z tym tłumikiem drgań, ponieważ jest ona zbyt wysoka. Na przykład mogłaby być z 2,8 bez tłumika drgań. W sumie to stosują w takich zestawach. Ale z racji, że mamy ten tłumik drgań, teoretycznie lepiej. W praktyce ciężko powiedzieć, jedni mówią, że może nie znieść tego momentu, zobaczymy. Ja chcę ten docisk przerobić.
I tutaj co mamy właśnie ten element, o który tarła nam tarcza sprzęgła. Chcę to najzwyczajniej w świecie wyrzucić. Chcę to zdemontować. Tylko ciężko mi jest powiedzieć, czy jak to tutaj w tym miejscu roznituję, tak jakby rozwiercę, to czy to po prostu ten element nie będzie chciał wypaść, czy coś. Bo ten element jeszcze trzyma jakąś znowu sprężynkę. Nie wiem, co to jest. Tam jest taka blaszka cienka, cienka, no z milimetr ma grubości. I również nie wiem, do czego ona służy. <laughs> Także taka trochę rzeźba. No ale tak naprawdę i tak nie mamy wyjścia, ponieważ mamy tutaj to pęknięte. Jeśli jest to pęknięte, to nawet gdybyśmy założyli tarczę sprzęgła z 2.8 i to złożyli, to po prostu istniałoby zbyt duże ryzyko, że ten docisk to po prostu by się tutaj rozsypało. Dlatego i tak, i tak można powiedzieć, że ten docisk jest skazany, powiedzmy, że no, na śmietnik. To jest używany docisk i jest on, można powiedzieć, że skazany na śmietnik. Dlatego, że po pierwsze nie pasuje, a po drugie no mamy to pęknięcie, które nie wiadomo jakby się zachowało przy przenoszeniu naprawdę dużych mocy.
Ała!
Pełniło to jakąś funkcję sprężenia. Chyba nic więcej. Nie no, nie wiem, ja na sprzęgłach się nie znam. Mniej więcej każdym tak samo wyrzeźbiłem w dół, tak żeby powiedzmy, że jakieś tam jak tu było wyważenie, to żeby w miarę to nie straciło tego. Także mniej więcej tego materiału jest w każdym jednym miejscu tyle samo wybrane. No i co, składamy, składamy, sprawdzamy. Teoretycznie ma być. Tylko jeszcze wydmucham to wszystko, ten cały syf.
Działa! Działa!
Ok, mamy paliwo wystrojone. Jedziemy zatankować. Dogrzejemy olej. I dziś zostało nam już tylko po prostu wystrojenie zapłonu i auto będzie gotowe do jazdy. Wrzuciliśmy do bagażnika trochę cementu, bo na trójce już jest taki problem, że na trójce to auto po prostu nie ma przyczepności, a my w większości przypadków hamujemy na trójce, ze względu na to, że nie mamy takiego odcinka drogi fajnego, że moglibyśmy zrobić ten pomiar na czwórce. Na czwórce byłby to lepszy pomiar, ale tutaj już po prostu przy takich mocniejszych autach to my tylko tak można powiedzieć, że hamujemy na trójce, a jeśli ktoś chce, to sobie weryfikuje ten wynik na hamowni stacjonarnej. W przypadku właściciel sobie podjedzie do Bus Factory i tam ten wynik weryfikuje.
Od 1000 obrotów, jak w stanie.
Bar jest. Dobra. I zobaczcie. Bar był przy 2900 obrotów. W sumie nie dużo lepiej jak na czwórce, ale ta piątka to praktycznie dużo dłuższa jak czwórka. Bo na czwórce mamy przy 3150. A teraz trzeci bieg. Dobra, to był trzeci bieg i bar mieliśmy przy 3,5 tysiąca obrotów. Oczywiście to wstawanie to jest silnik bez wanosa, ponieważ jest on niesprawny w tym aucie, więc w przypadku, gdy mamy sprawnego wanosa, będzie wstawać jeszcze szybciej to turbo, więc całkiem przyzwoicie, jak na 2,5 litra.
Miał być wykres hamowni, nie będzie wykresu z hamowni. Wykres hamowni będzie za jakiś czas. Właściciel zrobi...
Jak zawsze!
Wykres hamowni będzie za jakiś czas, ponieważ mamy niesprawny wanos, do tego mamy bar do ładowania, dotrze się, właściciel przyjdzie jeszcze raz do nas, dołożymy tego do ładowania, do tego wanos będzie sprawny i wtedy zobaczycie kres. A jeszcze zrobimy ten drugi pomiar, będzie na naszej hamowni, tej drogowej. Do tego odwiedzimy Bus Factory i tam będzie hamownia rolkowa, także porównamy sobie wykresy. Tyle.